No i przyszła ta pora, bo obiecywałem sobie od maja, bo nakupowałem sobie gratów, że w końcu to ogarnę i dzisiaj przyszedł czas, bo powoli lato dobiega do końca. Zająć się rudą pod lampą, mówię w goferku. Z jednej strony. Tu oczywiście w koło znaczka też. Ale nie wiem na jakim to tutaj jest. Aha, na wspaniałym poziomie też jest zaawansowania. Musimy to troszeczkę przed zimą ogarnąć, żeby nam nie zżarło tego samochodu. Bo nie jest idealnie. Chodzi o to, żeby było dobrze. Może nie idealnie, ale dobrze i mam zamiar jeszcze trochę nim pojeździć. Więc trzeba to ogarnąć. Nie wiem, co w ogóle będzie widać na tym nagraniu, bo się w cieniu ustawiłem. Bo jest 1 września i słoneczko co robi? Napierdala. Pełną mocą. Tutaj nie ma nic. Tu chyba też. Czy jest troszkę? Ciężko. Chyba też jest troszkę tutaj przyznaczko. Także będziemy robić sobie zapraweczki. Najpierw co? Musimy pozbyć się lampy, nie? Kurczę, tych wtyczek tu, bo to nie są oryginały, tylko depo. To są depo, które sobie kupiłem, bo są ładnymi lampami i mi się podobają, a no niestety oryginały, ceny zaporowe. Także wleciało depo w zeszłym roku. Po zakupie jakoś wkładałem. No dzisiaj nie będzie jakoś dużo robót, bo mam zamiar tylko to sobie zdemontować. O kurwa, ciężki temat będzie. Rozszlifować sobie to troszeczkę. I położyć na to stopka i zostawić to do jutra, żeby sobie to pogryzło. A potem się zajmiemy, jutro się zajmiemy resztą, powolutku będziemy sobie to tutaj ogarniać, bo to mówię, chciałbym to zrobić właśnie zanim się rozpocznie ta pora taka deszczowa, głupia, której ja nie lubię, w sumie chyba której nikt nie lubi. Także zaczynamy tutaj demontaże. Trzeba troszeczkę to rozskrobać tu. Potem papierem ściernym. Zobaczcie, co to jest. Nie mogę tego tak zostawić, bo w przyszłym roku, jeśli bym chciał zostawić tą klapę, to nie będzie czego zbierać. Nie.
Kurwa, no to wszędzie idzie. To na szczęście to sobie zaprawkami wyjdziemy w miarę. Bo tutaj pod lampą to nas to najmniej interesuje. Ale to jest wszystko spuchnięte. I to ładnie spuchnięte. Nie wiem, czy tu będzie co zbierać. Wszystko się sypie. Mili Państwo. Dobra, klucz mam w kieszeni. No. Także sobie to szlifowałem już ładnie. To nie patrzcie, to jest kurz, brud. Rozszlifowana tutaj mam. Do samej góry, tu do końca, gdzie ruda szła. Ta klapa <laughs> nie wygląda najlepiej tutaj, ale myślę, że jest do uratowania, kurwa, jeszcze po lata trochę. Nie możemy od razu zakładać takich czarnych scenariuszy, że już zaraz, kurwa, wymieniać nową klapę. To jest nowy samochód, proszę Państwa. No, przynajmniej kiedyś był. No ale niestety sprawy tak się czasami mają, a zwłaszcza w tych kurwa wieżwagenach, nie? Że to wpierdala wszystko w trymigu. Get malina. Progi to mam, co mam do roboty, ale to już tam z majstrem jestem wstępnie umówione, jeszcze lotkę muszę sobie pomalować. Zdjąć się w ogóle odkleja, kurwa, bo ja ją chyba na tego przykleiłem. Nie no, chyba, no, tylko na <laughs> mamuta, bo to było na jesień i co tam było z tym tematem, kurwa? Zaczekajcie, dajcie mi dojść tutaj, co to było z tym tematem. A, już wiem, co to było z tym. W zimę to było malowane i tak, kurwa, no niekoniecznie najlepiej to... Jezus, co to jest? Kurwa, ja primerem, ja pierdolę. Kurwa, ale ze mnie debil. Dawajcie mi tu, kurwa. Ja jebie. Co ty robisz, kretynie? Dawaj mi ten primer z tego znaczka w pizdu. <laughs> No nie mów tak, kurwa, że mi to ugrząźnie na stałe.
Kurwa, miał być clean coat. <laughs> O, ale żeś odjebał, chłopie. Jak kurwa zwykle, nie? Tobie coś dać. Miał być, myślałem, że to jest kurwa brake cleaner. Czy jeszcze nie przeczytałem, kurwa, nie? O, pierdolę. Dobra. Poradzimy sobie. Bez. No chyba znaczek będzie trzeba zdemontować, a może i wymienię nawet na nowe, bo widzisz, jaki kurwa jest. Jakiej kurwa kondycji. Dobra, czyść pan to. Jak chcę tu kurwa wleci trochę, jak chcę. Mistrz kurwa. Mistrz jest tylko jeden. Dobra, pędzelek. Gdzieś go tu wrzuciłem, nie? Pędzelku. Pamiętajcie, żeby airstopa nie maczać kurwa pędzla w tym. Damy go sobie. Nie będziemy żałować, bo tam na pewno pod krawędzią od drugiej strony czary będą się działy też. Ale nie w tym rzecz jest, żeby się z tym patyczkować. Tylko rzecz w tym, żeby to ogarnąć. Kurwa, ja to się nadaję jednak. Nie. Tutaj trochę to wejdzie, trochę towaru, nie? Żeby od góry zacząć. Tu. I tu nie będę mu żałował, niech on sobie tutaj wejdzie. I niech sobie działa, nie? A to w ogóle całe przemaluję tym sprzęciwem. No, damy, bo tu na tym zgrzewie, po ten zgrzew, kurwa. Widać, że tam też wyłazi. Na tym zgrzewie. Tą krawędź też pierdolimy sobie. No i co? No i tyle. No i musimy to zostawić. Co najmniej do jutra. No okej, no jedziemy drugi dzień naszych przygód tynkarskich. Tu już nam wczoraj ładnie raścik złapał. Także teraz jeszcze przyjdzie odtłuszczenie. Na to wrzucimy sobie, odtłuścimy i wtedy pojedziemy sobie z epoksydem. Czas najwyższy się za to wziąć, bo...
Okej. Trochę pyli, ale mam <laughs> ujebane auto trochę, to że nie będzie aż tak źle. Jak sobie popłynie, ja się nie przejmuję, bo i tak będę to przeszlifowywał. Chodzi o to, żeby mi tutaj nie wyłaziło, nie? Także jak to wyschnie, i tak zerwę całą tą maskę. Przeszlifuję sobie papierkiem. No i będzie trzeba iść tutaj z tą, nie? Z koleżanką, szpachelką. Dobra, jedziemy. Dzień trzeci, dzisiaj kurwa tynkowanie. Wygląda to tak jak widzicie. Nie ma tragedii, nie? Tam mam nadzieję, że mi się pod szpachlą, nie chcę teraz, bo sobie tuściłem tutaj. Że mi pod szpachlą to kurwa się schowa, no bo tam w sumie tego nie było. Będzie trzeba tak ładnie wyciągnąć. A nie, to się schowa, będzie gitara. Ech, zamknij to. Kurwa, zamknij to Nutellę. A Jezu. Twardzioch. Nie za dużo. Żeby to ujebać, kurwa. Okej, musi tyle tyknąć, bo nie chcę, żeby mi za szybko też to ściągnęło. Kurwa, nie wiem jak to, w jakiej pozycji, chyba w takiej będzie najlepiej. Dobra, kurwa, szpachli pan. Kurwa, nieźle. Tutaj będzie. I tu jeszcze trochę. Mamy z czego ujebać? No ten kawałeczek tu. Okej.
Lepiej nie będzie. Tutaj to wiecie, tutaj praktycznie śladów nie było, troszeczkę tam. Troszeczkę to było tam, wiecie, spierdolone, ale nie przesadzajmy. W sumie bym to sobie wkleił trochę teraz taśmą. Mało komentarzy, bo taki stresik to wiecie, kurwa. Trzeba tak zrobić, żeby kurwa nie było jeszcze gorzej, nie? <laughs> Dobra. Jedziemy z tematem. Trzeba tu trochę przygotować, kończyć tą fuszerę powoli, bo to kurwa, powiem wam, że perełka to nie będzie.
Co masz takie małe?
No w samochodzie było. Cały czas, wiesz? Już skończyłeś pracę?
Nie, byłam po paczki przyszłam, bo mam przerwę, wiesz, a tu mam trzy rzeczy, które mi są potrzebne.
Aha. Aha. Mhm, rozumiem.
I tak po prostu mówię, będę przychodzić to ten.
To sobie zobaczę.
No. Widzę, wodę sobie nabrałeś, wiecie?
Siałem.
I co? Jak ci wyszło, myślisz?
Jako tako, jakoś tam.
To byś musiał na myjnie teraz jechać, czy coś?
Nie, ja to pomaluję i wyjebane to.
A ty pomalować?
Znaczy, zaraz.
A ty dzisiaj to skończysz, tak?
No chcę dzisiaj to skończymy się z tym, wiesz, bawić.
Mhm. No pogoda też jest ładna, nie?
No.
Teraz tak w miarę się przyjemnie zrobię już.
No dobra, maskujemy, nie? Idziemy maskować. Mówię, no igła to nie będzie, to bardziej chodzi o przetrwanie, że zima idzie, znaczy zima idzie. Jeszcze jest kurwa lato, ale chodzi o to, żeby ta klapa jakoś tam, wiecie, no, żeby to dalej tam nie korodowało jakoś tam kurwa specjalnie, nie? Jedziemy z tematem. No i mamy efekt końcowy. Z odległości 2 metrów to tam nawet tego nie widać. Dopiero jak się podejdzie bliżej, no ale... No mówię, ja nie jestem blacharz. Jak już jest nawet napisane na moich mediach. To jest totalna amatorka papudracka, także nie będzie to pięknie. No nie jest źle, no nie jestem jakiś tam mega zadowolony z tego. No ale chuj, tak musi być. Byle do przyszłego roku, żeby to wytrzymało i nara, mówię, cała klapa wyleci. Lotka chyba też sobie już dam. To lotka z tych samych pół była malowana i tutaj jakoś aż tak nie wyszło to srebrno. Nie wiem skąd to wynika. Jeszcze muszę jechać to umyć i tyle, nie? To jest też cała od pasty, od tych. Bo mam kurwa dosyć. 4 dni nad tym siedziałem. Oczywiście przy szlifowaniu to też, powiecie, poprzecinałem, to musiałem potem zaprawkami to <laughs> kurwa porobić, nie? No bo przebiłem się kurwa gdzieniegdzie do Do szpachli. No jakoś trzeba było z tego wybrnąć, nie? No mówię, ja nie jestem blacharz. A to bardziej wolę pod maską, czy w elektronice pogrzebać przy samochodzie. Jakieś moduły podokładać, obniżyć, wymienić rzeczy jakieś typu rozrządy, klocki hamulca, blacharka, no nie jestem. To nie jest mój konik blacharka. Mówię, coś tam mogę sobie załatać. No jako tako jest, nie? Dobra, koniec przygód z klapą na ten rok. Nara.